Życie zaczyna się po... Znacie to powiedzenie? Często słyszałam takie powiedzenie u kobiet. Dziś mogę przyznać z pełnym zrozumieniem, co miały na myśli, że u mnie życie zaczęło się po czterdziestce jedynce. Natomiast tak naprawdę nie jest istotne, po których urodzinach odradzamy się na nowo i czujemy, że to nowy początek naszego żywota. Ważne, że coś zrozumiałyśmy, że się rozwijamy i robimy progres. Dziś opowiem Wam, dlaczego czuję, że moje życie zaczęło się na nowo po czterdziestce oraz jaki wpływ na moje zdrowie miały relacje, stres i niska samoocena. To jest podcast Na przekór tarczycy. Nazywam się Joanna Markowska. Od dziewiętnastu lat leczę tarczycę. Od sześciu lat dzielę się z Wami własnym doświadczeniem. Zapraszam do słuchania podcastów, w których opowiadam swoją historię związaną z chorobą, dzielę się rozwiązaniem na to, co i jak jeść, co robić, by czuć się lepiej, jak radzić sobie z dolegliwościami oraz jak radzić sobie z emocjami. Wszystko w oparciu o osobiste doświadczenia. Wszystkie potrzebne linki i dodatkowe informacje znajdziecie w opisie. Jeśli chcecie być na bieżąco z nowymi odcinkami, subskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwoneczek. Dziewczyny, jeśli zmagacie się z jakąś chorobą, na przykład tak jak ja z chorobą tarczycy, to spójrzcie na swoje życie i znajdźcie to, co Was uwiera, co sprawia, że czujecie się nieszczęśliwe. Spójrzcie na ludzi, którzy Was otaczają, zdemaskujcie toksyków i zacznijcie stawiać granice. Określcie każde źródło, które odbiera Wam energię, zamiast ją z Wami wymieniać, aby krążyła. W tym moim czterdziestym pierwszym roku życia poczułam się wolna bardziej niż kiedykolwiek. Uwolniłam się od toksycznej relacji, która trwała latami i teraz wiem, że niszczyła mnie od środka i pogarszała zdrowie. Przestałam martwić się tym, czy spełniam oczekiwania innych, a zaczęłam słuchać wewnętrznego głosu, głosu mojego serca. Poprzez wgląd w siebie i medytację odkrywam siebie na nowo. Przychodziło do mnie stopniowo również poczucie ulgi, gdy zaczęłam dopuszczać do siebie i czuć emocjonalnie w głębi, że ja przecież nic nie muszę, jeśli czegoś nie chcę. Zaczęłam słowo muszę zamieniać na chcę i potrzebuję, nie zmuszając się do robienia tego, co mi nie służy. Poczułam w końcu, że nie jest ważne, by żyć dla kogoś i udowadniać komuś swoją wartość, ale najważniejsze jest żyć dla siebie. Choroba ciała ma swoje źródło w chorobie duszy.
Gdy zmagamy się z czymś i nie mamy spokojnego umysłu, nasze ciało też cierpi. Zaczyna dawać nam różne znaki poprzez dolegliwości i choroby. Odkąd pamiętam, żyłam w stresie i był on powodowany głównie przez relacje. Jako dziecko byłam karcona za pyskowanie, czyli wyrażanie swojego zdania. Tata powtarzał: pomyśl dwa razy, zanim coś powiesz. Nie chciałam już słuchać uwag i krytyki rodziców, więc zaczęłam tłumić uczucia i emocje, skrywając myśli. Starałam się spełniać oczekiwania innych, żeby być akceptowaną i lubianą przez rodzinę, rówieśników i przez wszystkich ludzi, którzy pojawiali się w moim życiu. Już od dziecka zmagałam się z nadwagą. Urodziłam się jako pulchna kuleczka i latami miałam z tym problem. W szkole podstawowej chłopcy naśmiewali się ze mnie, wyzywali od grubej Berty i rzucali też inne wyzwiska, ale to najbardziej mnie bolało, gdyż zawierało w sobie imię i w dużym stopniu personalizowało. Wciąż czułam się nie taka, jaka powinnam być według innych. Przyjmowałam do siebie cudze przekonania i stereotypy. Moje poczucie własnej wartości były, było bliskie zeru. Jak miało być inaczej, skoro z różnych stron byłam krytykowana za wygląd, jak i za własne zdanie? Zamykałam się w sobie, większość czasu spędzałam w domu, bawiłam się z młodszym bratem, rysowałam i czytałam książki. W wieku trzynastu lat zaczęłam pisać pierwszy pamiętnik, a potem również wiersze, które chowałam, jak to się mówi, do szuflady, bo wstyd mi było je komuś pokazać. Tłumiłam w sobie, a choroba się rozwijała. Były lepsze momenty w moim życiu, w których miałam więcej radości w sobie, ale później było znów gorzej. Taka huśtawka w zależności od sytuacji i od pojawiających się obok mnie ludzi i tego, jakie miałam z nimi relacje i na ile pozwalałam im przekraczać moje granice. W okresie dojrzewania doszły buzujące hormony, wahania nastroju, depresja, smutek, wyobcowanie. Moi rodzice nie dostrzegali, że coś jest nie tak z moim zdrowiem. Wcześniej u nikogo z rodziny nie zdiagnozowano choroby tarczycy i nie było takiej świadomości, że na przykład wiele dolegliwości jest powodowanych przez hormony i na przykład źle pracującą tarczycę. To, co działo się w dzieciństwie, ma swoje odzwierciedlenie w dorosłym życiu. To przykre, ale taki jest fakt i tak to teraz czuję, że jako dziecko nie otrzymałam dostatecznej ilości bezwarunkowej miłości i troski, przez co podświadomie wierzyłam, że na nie nie zasługuję i że muszę udowadniać, że jednak tak. Teraz, gdy jestem już świadoma tego wszystkiego, rozumiem siebie i swoje zachowania. Rozumiem, dlaczego moje zdrowie szwankuje.
Rozumiem też moich rodziców i osoby, które towarzyszyły mi w dorosłym życiu, jak i w dzieciństwie. One też kierowały się tym, czego je nauczono i powielały wzorce zachowań niekoniecznie dobrych. Potrafię im wybaczyć, pogodzić się z przeszłością i zająć się dalej sobą, aby iść do przodu. Nic nie dzieje się bez przyczyny, a to, co się wydarzyło, traktuję jako lekcję, jako doświadczenie. Moje życie zaczęło się po czterdziestce, gdy zaczęłam w końcu żyć dla siebie i kochać siebie bezwarunkowo. Przelewam myśli na papier i mówię do Was z poczuciem własnej wartości na lepszym, wyższym poziomie niż kiedyś. Dzielę się z Wami dość osobistymi odczuciami, ale wiem, że wśród Was są osoby podobne do mnie, które spotkały podobne doświadczenia. Wiedzcie, że nie jesteście same. Zróbcie wszystko dla Waszego lepszego zdrowia i samopoczucia, by żyło Wam się lżej i w spełnieniu. Zadbajcie o otoczenie, o to, jakimi ludźmi się otaczacie, róbcie jak najwięcej rzeczy, które sprawiają, że jesteście szczęśliwe. Karmcie się dobrymi emocjami, zdrowymi relacjami i jedzcie zdrowo. Poszukajcie dla siebie najlepszego rozwiązania. Wy jesteście najważniejsze, a życie zaczyna się po... No właśnie, a kiedy u Was? Jeśli potrzebujecie konkretnego rozwiązania, wsparcia i poprowadzenia, znajdźcie mnie na Facebooku, napiszcie do mnie na Messengerze i umówcie się na rozmowę. Możecie również dołączyć do mojej grupy Tarczycowa Fitbabka. Link znajdziecie w opisie. To wszystko na dziś. Mówiła Asia Markowska. Dbajcie o siebie. Do usłyszenia.